Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Game Troll T V, a dokładnie jest to kalendarium planszówkowe i witam Was bardzo gorąco, ponieważ jest gorąco niesamowicie w samej grocie. Przed chwilką zmierzyłem temperaturę, mam tutaj trzydzieści dwa stopnie Celsjusza i nagrywa się absolutnie bosko. O, dlatego chyba przez najbliższy czas tutaj streamów nie będzie, ponieważ jeśli tutaj miałoby usiąść jeszcze trzech, czterech zdrowych chłopa i mielibyśmy tutaj grać, to po prostu byśmy, nie wiem, płynęli razem z tymi grami, więc nie wiem, w K dwa, w Aquatikę, nie mam pojęcia jeszcze jakie gry dzieją się w wodzie. Ale dobra, zostawiamy sobie ten temat na bok. Jakby ktoś nie wiedział, co to jest kalendarium, to w kalendarium, jak co miesiąc, na początku każdego miesiąca, mówię o grach, które nasi kochani rodzimi wydawcy mają zamiar wydać w najbliższym nadchodzącym miesiącu. Teraz będę mówił o lipcu. Mówię mają zamiar, bez absolutnie jakiejkolwiek złośliwości, tylko po prostu czasami wydawcy mówią, ale wiecie, coś nie dojedzie, coś na tle, coś się jeszcze stanie po drodze, no i w tym momencie tę premierę trzeba przełożyć na kolejny miesiąc. Ja to oczywiście o takich grach również będę mówił, tak więc e, zapinajcie po prostu siedzenia, gdyż za chwilkę będzie się działo. A czy nasi wydawcy już udali się na leże letnie spoczynkowe, czy jeszcze coś tam wydadzą, to również za chwilkę się okaże. Tak więc wielkie butelki z wodą w dłoń i jedziemy z tematem. Fragment o zapowiedziach Galakty nagrywam bodajże chyba już trzeci raz. Dwa razy sam się pomyliłem, ale raz, a żeby zobaczyć, co się raz stało, zapraszam Was na koniec tego odcinka, sam sam koniec, gdzie zawsze już teraz, bo bardzo to lubicie, publikuję różnego rodzaju wpadki z nagrywek różnych materiałów. Ale słuchajcie, może tym razem uda mi się powiedzieć. Tak więc uwaga. Galakta, to co już mówiłem, tak jak wielu innych wydawców, em, planuje uzupełnić wasze kolekcje o gry, które do tej pory miały oczywiście w sprzedaży, one się skończyły, bardzo się podobały, niektórzy się nie załapali, później było, o, chcemy te gry. Tak więc jeśli chcecie sobie uzupełnić kolekcję, to właśnie lipiec jest bardzo dobrym miesiącem, nie tylko jeśli chodzi o gry Galakta, ale zasadniczo o różne gry. O, powiedziałem. Sword and Sorcery to jest pierwsza gra Nieśmiertelne Dusze, czyli taki nieco bardziej zaawansowany dungeon crawler, crawler, więc jeśli chcecie coś takiego, wiecie, Descent bardzo, bardzo mocny plus, to wydaje mi się, że Sword and Sorcery jest świetną rzeczą, szczególnie, że do tej gry wydaje się dosyć sporo dodatków. Star Wars Rebelia, Imperium u władzy, czyli bardzo proszę, kolejny element taki dodatkowy, który możecie sobie dokupić do waszej rebelii. Eldritch Horror, gra planszowa, czyli podstawka swojego czasu konkurująca z horrorem w Arkham drugą edycją, no ale horror w Arkham druga edycja się skończyła, pojawiła się trzecia, mniej czy bardziej udana. Eldritch Horror cały czas jest i bardzo proszę, dodruk jego się pojawił. Wydaje mi się, że jakby się pojawił dodruk horroru w Arkham drugiej edycji, kurde, sam bym kupił, to pewnie też by ludzie kupowali, ale no właśnie, jest już trzecia wersja, wersja, więc raczej F F G się chyba nie szarpnie. No i teraz mamy dodatki do Eldritcha, czyli mamy Eldritch Horror pod piramidami, E, mamy maski Nyarlathotepa i mamy tajemnicze ruiny, czyli mamy trzy dodatki do Eldritcha Horrora, czyli jeśli chcielibyście sobie nie tylko podstawkę, ale również dodatki sprawić, to bardzo proszę, coś takiego jest. No i teraz jedziemy. <clears throat> Niezwykle popularna karcianka Horror w Arkham. E, tym razem macie aż łącznie cztery rzeczy do niej, czyli macie Horror w Arkham Mythos z cykl Pożeracze Snów, mamy Horror w Arkham Karnawał Koszmarów, mamy również Klątwa Rougoaru i mamy jeszcze Zmowę nad Innsmouth, wersja Deluxe. Tak więc jeśli szukacie, bardzo proszę, dodatków, to zdecydowanie jest to dobry miesiąc, żeby uzupełnić wasze kolekcje. No i oczywiście mamy Posiadłość Szaleństwa, czyli mamy Posiadłość Szaleństwa, z której już dawno w różnych dodatkach wyszliśmy z tej posiadłości i gdzie indziej nas po prostu straszą, ale Posiadłość Szaleństwa, fantastyczna gra z jeszcze fajniejszą aplikacją, chyba że powinienem powiedzieć odwrotnie. Teraz ci, którzy nie lubią aplikacji, się pewnie na mnie obrażą, ale Posiadłość Szaleństwa, ulice Arkham, jak również Przerażające Podróże, czyli też mamy dwa dodatki do Posiadłości Szaleństwa. Samej podstawki tutaj nie widzę, nikt mi informacji nie dostarczył, ale to wszystko Galakta postanawia wydać no w dużej części ponownie w miesiącu lipcu. Phalanx. Phalanx właściwie wrzucił się tak rzutem na taśmę do gier, które będą wydawane w tym miesiącu i właściwie też nie ma do zaoferowania, tak jak większość wydawców, jakiejś takiej, wiecie, nowej standalone gry, tylko ma dla Was dodatek. Nie wiem, czy pamiętacie taką grę, która nazywała się Viticulture i to była gra, w której odziedziczyliśmy jakąś taką, wiecie, małą winnicę w Toskanii w sposób taki rywalizacyjny. Musieliśmy po prostu stworzyć jak najlepszą winnicę, tak? No, można powiedzieć, ciekawy temat na grę. To teraz, jako że tamto było grą rywalizacyjną, to teraz będziemy mieli grę kooperacyjną, czyli jest to dodatek do tej gry, który nazywa się Winobranie. No i właśnie w tym elemencie winobrania musimy spełnić dwa warunki, jako wszyscy tutaj gracze, bo wszyscy wygrywamy albo wszyscy przegrywamy, czyli każdy z graczy musi, musi zdobyć dwadzieścia pięć punktów zwycięstwa oraz wspólny znacznik wpływów musi dotrzeć do końca toru wpływów. Jeśli te dwie rzeczy nam się udadzą, no to oczywiście kooperacyjnie udało nam się zrobić wszystko, co w tej grze można zrobić. Natomiast jeśli nie, to oczywiście możemy spróbować jeszcze raz, albo możemy się w tym momencie powy-, powyzywać, że twoja wina to twoja wina i zagrać w wariant rywalizacyjny i e, możemy zobaczyć, kto jest lepszy. A po grze otwieramy winiaka i sprawdzimy, kto więcej potrafi. No tak czy inaczej mamy dodatek do e, tej gry. Portal w lipcu zdecydowanie skupił się na elementach dodatkowych do swoich gier, tak więc jeśli szukacie dodatków do portalu, to wydaje mi się, że lipiec jest takim dobrym miesiącem do tego, żeby do co niektórych gier parę dodatków sobie dobrać. Tak więc uwaga, e, dodatek, na który ja niezwykle niesamowicie czekam, ponieważ bardzo, ale to bardzo lubię grę pod tytułem Last Aurora. I bardzo proszę, mamy grę pod tytułem Last Aurora Lodowa Stal, tak więc dodatek, na który wydaje mi się czekam nie tylko ja, ale wszyscy ci, którzy uwielbiają tego worker placementa, który jest tak niezwykle klimatyczny Ponieważ wiecie, tu uciekamy, taki klimat, wiecie, wyścigu, pościgu, a wszystko właśnie jest opakowane w worker placementa, tak więc bardzo przyjemna, prześlicznie wyrysowana gra. Dalej mamy Aeon's Enda, Pogrzebane Sekrety, no więc kolejna rzecz, jeśli lubicie Aeon's Enda, grę kooperacyjną, deck buildingową, to Pogrzebane Sekrety są na pewno dla Was. No i mamy jeszcze coś niezwykle, to znaczy wszyscy gracze, którzy są fanami Roota, będą tak dopieszczeni, że o jacie gacie. Tak więc uwaga, mamy Root Plemiona Rzeczne, mamy Root Podziemia, mamy Tryb Leśnogrodu i mamy Banici i Partyzanci. Tak więc aż cztery dodatki zostaną wydane do Roota w tym miesiącu, więc widać, że chyba jest to gra, która się dosyć dobrze osiadła portalowi i wiele osób pewnie pyta, więc bardzo proszę, skoro pytacie, to teraz kupujcie, bo jak nie, to później dodatków nie będzie. No i ostatnia rzecz, na którą ja się ostatnio nie załapałem, kiedy można było sobie kupić grę pod tytułem Bór, chyba teraz to uzupełnię, więc uwaga, będę mówił o czymś, o czym nie mam pojęcia. Więc mamy grę pod tytułem Bór, gra, w której mamy podobno połączenie dwóch elementów, czyli mamy mechanikę z jednej strony worker placementową, z drugiej strony area kontrolkę. Mamy łącznie cztery rundy, kto po tych czterech rundach będzie miał najwięcej punktów, wygrywa. Rzucamy kostkami, tylko że nie rzucamy kostkami, żeby mieć jak najlepsze wyniki, tylko później te wyniki dopasujemy do tego, co będziemy wykonywać w trakcie gry. Więc można powiedzieć, mechanika dosyć znana w grach planszowych, ale się tak niezwykle spodobało wszystkie te połączone pewnie elementy, że ludzie oszaleli na punkcie Boru. Tak więc też nic dziwnego, że dodruk już tutaj jest i, i ja tym razem mam zamiar się załapać. Wydawnictwo Rebel na ten miesiąc przygotowało nam, z tego co widzę, cztery nowe rzeczy i cztery rzeczy, które zalega jeszcze z poprzedniego miesiąca, tak więc po kolei. Uwaga, w tym miesiącu wydawnictwo Rebel planuje wydać takie gry jak Gra o Tron Sojusze. I teraz Gra o Tron Sojusze to jest taka gra dla trzech do sześciu osób i co po niektórzy mogą powiedzieć, nie, gra dla trzech do sześciu osób, kto projektuje gry na trzy osoby? No właśnie tacy ludzie, którzy chcą zaprojektować grę, na przykład grę o Tron, gdzie naszym głównym zadaniem w tej karciance będzie wbijanie sobie noża w plecy, jak również dużo będzie działo się nad stołem, tak więc jeśli lubicie takie rzeczy, to serdecznie zapraszam. Gra, która mnie niezwykle interesuje i wydaje mi się, że tylko nie mnie, jest to gra pod tytułem Gniew Aniołów. Gniew Aniołów, czyli jest to pojedynek, gdzie będziemy się mogli wcielić w arcydiabły, w arcydemony, ale również w archanioły i będziemy oczywiście walczyć o ludzką duszę. Figurki, gadżety, różne fajne rzeczy do tej gry wydane naprawdę sprawiają, że ja na ten pojedynek się niezwykle napaliłem. No i mamy również taką grę dla nieco młodszego odbiorcy. O proszę, nawet mamy takie widełki od pięciu do dziewięciu, dziewięciu lat. Ja się też dobrze przy tej grze bawiłem. No tak czy inaczej, mamy grę pod tytułem Żółwik Plus, czyli po prostu będziemy w sposób zręcznościowy przesuwali co po niektóre żółwiki czy inne zwierzaki do wody i będziemy odkrywali na naszych płytkach zwierzaki, które chcemy pozyskać. Zresztą zobaczycie, o co chodzi w tej grze, ponieważ na pewno będę ją pokazywał na kanale. Mamy również grę pod tytułem K dwa Big Box. Ile osób pytało o tego Big Boxa K dwa, kiedy ja tylko pokazałem chyba z, nie wiem, z miesiąc, dwa miesiące temu.
na kanale tę grę, czyli K dwa, czyli wszystkie te dobre rzeczy, które z gry pod tytułem K dwa, czyli właśnie będziemy wchodzili na te K dwa, czy po prostu będziemy starali się wejść jak najwyżej i od tego zależy nasz wynik punktowy i to, czy wygramy grę, to teraz K dwa Big Box będzie zawierało wszystkie dodatki, które do tej pory zostały wydane i jeszcze jakieś tam gadżety, które udało się do tego pudełka dopchnąć. No to są te rzeczy, które są takie nowe, ale również mamy dodatki do jednorożców. Ja już mówiłem w poprzednim miesiącu, że okej, ja jakoś niespecjalnie kojarzę grę, ale musi się cieszyć dużym zainteresowaniem, skoro aż tyle dodatków zostało do niej zapowiedzianych i będzie wydanych i wreszcie trafią do klientów w miesiącu lipcu. Czyli są to legendarne Tęczowa Apokalipsa, Ahoj Przygodo i Smoki. Tak więc jeśli lubicie pojedynki jednorożców, to bardzo, bardzo macie w czym wybierać. A na koniec, jak zwykle, kalendarium dni dziwnych, czyli będziemy przyglądali się, jakie to dziwne dni wypadają w kalendarzu dni dziwnych. W ogóle kto to wymyśla, kto to ustanawia, nie mam pojęcia, ale ja zawsze się świetnie bawię, kiedy staram się Wam dopasować gry do właśnie tych dziwnych dni. Tak więc uwaga, jedziemy z tematem. czwartego, czwartego lipca, uwaga, jest dzień hot doga. W dzień hot doga w ogóle to będą bardzo specyficzne dni, odsuńcie lepiej dzieci od ekranów. czwartego mamy dzień hot doga, więc hot dog to tak jakby jamnik, nie wiem, i to długie, i to długie, tak więc możemy sobie pograć w jamniki od naszej księgarni. Piątego jest dzień łapania za biust. Serio, naprawdę, sprawdźcie sobie. Ja naprawdę się jakoś specjalnie nie musiałem wysilać, tylko po prostu taki dzień znalazłem i w dzień łapania za biust możemy sobie pograć w Jungle Speeda, żeby wiecie, jak ktoś, wiecie, wyciąga rękę, żeby od razu w ryja nie dostał, tylko po prostu złapie sobie tego Jungle Speeda i będzie zadowolony. Dziewiątego. Dzień bez stanika. No nie mam pojęcia, co ludziom w lipcu odbiło, ale ja jako kompletny, totalnie feminista w tym momencie absolutnie bardzo serdecznie popieram i skoro mamy, ktoś ma coś mieć bez, to na przykład bez możemy zagrać w jakąś grę. Naprawdę wam serdecznie polecam. Zagrajcie w jakąś grę, połóżcie, nie znacie tej gry, zagrajcie bez instrukcji. O, to są naprawdę ciekawe wrażenia. trzynastego jest dzień frytek. Frytki, czyli wiecie, w takim zwykłym, prostym języku, czyli coś się stanie, więc na przykład możemy sobie zagrać w coś, co jest tanie. Teraz zobaczyłem przed tym nagraniem, że na przykład Res Arcana, a po raz kolejny polecam, za dziewięćdziesiąt siedem złotych w Gandalfie chodzi. czternastego jest dzień łapania za pupę. Serio? Naprawdę, wymyślajcie jakieś inne dni w lipcu. No dobra, ale skoro mamy dzień łapania za pupę, to może jest to dzień, gdzie ci wszyscy, którzy narzekają na talizman i zazwyczaj mają ból pupy właśnie, niech się za nią złapą i pograją sobie w talizmana. szesnastego mamy dzień węża. W dzień węża możemy zagrać w Zaginioną Wyspę Arnak. Nawet nie wiecie, ile ja myślałem, jaką grę możemy w tym momencie spenetrować, a tu bardzo proszę, mamy świątynię węża, możemy sobie do niej wejść. siedemnastego dzień lodów.
No to pograjmy sobie w K dwa. K dwa takie wyczekane, na które żeście czekali, pisali do mnie. Kiedy będzie ten Big Box? Dlaczego Jasik już ma? No to już wiecie, że będzie ten Big Box i siedemnastego jest Dzień Lodów, tak więc mam nadzieję, że Rebel zrobi premierę K dwa w Dzień Lodów. dwudziestego jest Dzień Księżyca, Ganimedes z dodatkiem, to jest bardzo dobry moment. dwudziestego drugiego jest dzień pewnego narządu, który wszyscy mają, ale nie wszyscy używają, czyli Dzień Mózgu, tak więc pograjcie sobie w Abominację i w tym momencie wiecie, te mózgi kroimy, to zasadniczo fajna gra, poza końcówką. dwudziestego czwartego mamy Międzynarodowy Dzień Wirtualnej Miłości. Czyli na przykład, skoro wirtualność, czyli możemy wreszcie kochać gry, które mają aplikacje i ci ludzie, którzy mają ból pupy, macie swój dzień, tak, w lipcu, to na przykład zagrajcie sobie w Destiny. Jest bardzo przyjemna i bardzo fajna i ciekawa gra. Co mamy tu jeszcze? W, w tym wszystkim pięknym dniu, miesiącu mamy dwudziestego siódmego, jest to dzień dla samotnych. To ja wam powiem tak, jeśli będziecie w niektóre dni naprawdę traktowali je dosłownie, to będziecie mogli sobie obchodzić dwudziestego siódmego, czyli dzień samotnych. Ale jak chcecie, to możecie sobie zagrać w jakiego, jakąś grę taką jednoosobową. Ostatnio robiłem wam polecajkę odnośnie Escape Roomów Foxa, więc zobaczcie sobie tamtą polecajkę, tamten film i w Escape Rooma takiego sam sobie zagrajcie. dwudziestego ósmego jest dzień masy mięśniowej, oh yeah, czyli trolle będą się dla was prężyć i dwudziestego ósmego można sobie zagrać w Gloomhaven. Jak ktoś to, nie wiem, nosi na prawo i lewo, to rzeczywiście masę sobie wyrobił. Ym, rzeźbę znaczy. trzydziestego pierwszego mamy Dzień Skarbowości, czyli możemy zagrać sobie w takie gry, gdzie mamy na przykład, nie wiem, redystrybucję dóbr, o Boże, jak ja to uwielbiam to słowo, i brania tego, co nie jest swoje. Czyli na przykład pograjcie sobie w Robin Hooda od Galakty. O, takie są moje propozycje na te dziwne dni w lipcu. Życzę Wam udanego lipca, udanych fantastycznych gier, które sobie nabędziecie, nieco mniejszej temperatury, a jak gdzieś wyjeżdżacie, żeby ta temperatura była boska, żebyście sobie po prostu odpoczęli. To tyle w dzisiejszym kalendarium. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej! W końcu będziemy mogli sobie dopakować Rebelię. Czyli jeśli ktoś lubi tę dwuosobową grę pojedynkową, to Imperium u Władzy, proszę, dopakować sobie ją można. Kolejna rzecz. Dziecko puka mi do pokoju. Proszę nie wchodzić. Cześć, córeczko.
Zaraz będzie obiad.
A, zaraz będzie obiad? Mhm. Okej. No to jak będzie obiad, to muszę iść chyba.
Mm, ale zaraz.
Aha, czyli mogę jeszcze sobie nagrywać? Super. Tak to działa.